Mural Włodzimierza Lubańskiego jest kontynuacją projektu, który razem z naszym inwestorem rozpoczęliśmy muralem Kazimierza Górskiego w Warszawie. To jest kolejny wybitny sportowiec, którego postanowiliśmy uhonorować. Miejsce wybraliśmy nieprzypadkowo, dlatego że chcieliśmy, żeby to było związane z panem Włodzimierzem Lubańskim. No i ten mural jest typowo w naszym stylu, czyli łączy malarstwo z mozaiką ceramiczną. Ceramika na, na muralu symbolizuje i trybuny, i rozgorzałych kibiców, ale również może symbolizować piłki, które pan Włodzimierz wykopał, bo jak się okazało, strzelił prawie trzysta goli, a dokładnie trzysta elementów ceramicznych jest na muralu.
To miejsce w ogóle jest specjalne. No przecież ja tutaj z rodzicami od najmłodszych lat mieszkałem, tutaj zaczynałem kopać piłkę na podwórkach z chłopakami. No, tutaj stawiałem pierwsze kroki, jeżeli chodzi o swoją karierę sportową i to, to jest niezwykle miłe, że mogę tutaj z powrotem jako starszy pan przyjechać i taki mural, powiedzmy, podziwiać. Ja mieszkając tutaj w Sośnicy bardzo często dochodziły do mnie odgłosy ze stadionu Górnika Zabrze. Kiedy Górnik strzelał bramkę, to ja słyszałem, jak kibice się cieszyli. Także to miało wpływ na to, że ja później chciałem po prostu być piłkarzem. Jeżeli ci młodzi chłopcy, którzy tutaj przechodzą, powiedzmy, z rodzicem, prawda, i pytają, co, co to za pan, kto to jest ten pan tutaj, prawda? Jeżeli rodzic ich poinformuje, kim byłem, że ja jestem tutaj, stąd, z Sośnicy, że krokami, krokami dochodziłem do tego, że zostałem mistrzem olimpijskim i zostałem kapitanem drużyny, która w historii polskiego piłkarstwa osiągnęła najwięcej. Więc to dla mnie jest duża satysfakcja.